Przemysław Kołpajew, dzień dobry Państwu. Witam w kolejnym programie z cyklu Gość Dnia. Dziś rozmawiamy z panią Joanną Klagą, zastępcą burmistrza Karpacza. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
Pani burmistrz, porozmawiajmy na początku o promocji miasta, no bo kurorty karkonoskie generalnie są znane w całej Polsce, ale my mówimy tutaj przede wszystkim o chęci władz miasta, a przede wszystkim również gestorów turystyki, rozpropagowania jeszcze bardziej tego regionu, tego terenu. Miasto bierze w tym czynny udział, między innymi poprzez swoją stronę internetową. Nowa odsłona strony internetowej i mówimy tutaj również o ukłonie właśnie w stronę gestorów turystyki, bo ułatwiacie Państwo im pozyskiwanie klientów. No, tym samym rozwój miasta, prawda?
Dokładnie tak. Nowa strona internetowa zbudowana o najnowocześniejsze rozwiązania, zarządzana na solidnych CMS-ach, którymi będziemy się opiekować. Strona niesprzedażowa, ale promocyjna, czyli taki katalizator wszelkiej działalności, nie tylko hotelowej w obszarze miasta, ale umożliwiający wyeksponowanie tych wszystkich usług online, które do tej pory z trudem przebijały się. To jest taki trochę ukłon do tych, którzy nadążają za trendami, natomiast też wprowadzamy te rozwiązania na poziomie równoległym, także ci, którzy nie korzystają z systemów recepcyjnych czy nie inwestują tak szeroko w reklamę, mają tutaj taką samą podbudowę, tą samą możliwość.
Ale tutaj pojawia się na pewno pytanie poszczególnych właścicieli hotelów i pensjonatów, hoteli i pensjonatów o to, który z nich będzie na pierwszym miejscu i dlaczego są pozycjonowane w ten sposób, a nie w inny.
No i tutaj mamy bardzo fajnie przemyślaną formułę, zupełnie nową. Od momentu wystartowania nowego systemu, podkreślam, że to nie jest jakiś wewnętrzny channel manager miasta, tylko system wyeksponowania ośrodków, tak jak to do tej pory było w interaktywnej bazie noclegowej, dajemy możliwość rotowania i przeszukiwania przez to, co wybierze klient. Czyli hotel tak naprawdę w odsłonie dziennej będzie się ukazywał w taki sposób, jaki zapytanie złoży zainteresowana osoba.
Czyli generalnie po prostu gestorzy muszą przyjść, poprosić o coś takiego, wtedy nie robicie żadnych problemów. Wszystko jest umieszczane w internecie na stronie.
Nawet nie, bo będziemy korzystać ciągle z tego samego Z tego samego systemu zarządzania i te ośrodki, które są w interaktywnej bazie noclegowej, które są tam od lat, po prostu prowadzą działalność o charakterze hotelowym, noclegowym na terenie miasta, one już tam będą.
Czyli dodatkowa darmowa reklama.
Dokładnie, na świetnie wypozycjonowanym serwisie, jakim jest strona miasta z dodatkowymi nowymi funkcjonalnościami.
A Pani zdaniem Karpacz jest miastem turystycznym w pełnym tego słowa znaczeniu? To jest taki kurort z prawdziwego zdarzenia?
Jak najbardziej. I ja bym się już nawet pokusiła o to, że niewiele nam brakuje do uzdrowiska.
Z tych ostatnich rzeczy, które były wprowadzone w mieście, to takim dosyć ciekawym pomysłem było właśnie wyłączenie drogi przy Urzędzie Miasta z ruchu samochodowego. I to jest deptak tylko i wyłącznie dla turystów.
Dokładnie.
To się sprawdza?
Tak, pomimo początkowych różnych zdań na ten temat i podkreślmy, że to był wieloletni proces konsultowany z mieszkańcami. Przygotowywano się do niego przez kilka lat. W tej chwili deptak nawet wczesną wiosną, tak jak teraz w weekendy, pięknie tętni nam życiem. Coraz więcej ogródków, coraz więcej takich aktywności w tym obszarze. W tej chwili przygotowujemy się do sezonu letniego. Takie spore wydarzenie, jakim będzie Święto Ducha Gór, też będzie się odbywało w tym obszarze, ale nie tylko. Także pełna aktywizacja, jesteśmy daleko posunięci w takich sprawach stricte projektowych. Szacujemy finansowanie, przygotowujemy się do następnych etapów, ale proces bardzo dynamiczny, z dużym poparciem mieszkańców, zaangażowanych też w takie rozmowy na temat kształtu tego nowego miejsca.
Pani burmistrz, czy produkt regionalny Karkonoszy jest potrzebny? Bo do tej pory żadnemu miastu, które leży w Kotlinie Jeleniogórskiej, w pobliżu Kotliny Jeleniogórskiej, coś takiego się nie udało.
W mojej ocenie bardzo ciężko będzie znaleźć jeden przedmiot, jedną jakąś etykietę, którą moglibyśmy określić tak jak, nie wiem, ciupaga czy miotła, jako produkt regionalny. To jest raczej system pewnych wartości, czy powiedziałabym wydarzeń kulturalnych, tradycji kulinarnych, które są związane pod różnego rodzaju markami, czy to marką Duchogór, czy marką Karkonosze. Będziemy prowadzić proces certyfikowania, na wybierania najlepszych z tych elementów i myślę, że to z biegiem czasu da taką szeroką formułę produktu regionalnego.
A coś takiego konkretnego, co będzie się kojarzyć rzeczywiście tylko i wyłącznie z Karpaczem? Czy są pomysły jakieś na to? To ktoś przychodzi z pomysłami na przykład do Urzędu Miasta i mówi, tak, no ja mam tutaj pierogi karkonoskie.
I wtedy zastanawiamy się, czy pierogi faktycznie mogą być karkonoskie, czy to są po prostu pierogi o charakterze <laughs> tradycyjnym. Mamy Festiwal Smaków Liczyrzepy. To jest moim zdaniem impreza o niepodważalnym walorze kulturowym i ona poprzez konkursy, jakie tam się odbywają, daje możliwość wyłonienia wysokiej jakości fantastycznego produktu. On docelowo powinien być produktem lokalnym, moim zdaniem.
Czyli póki co czekamy. A o imprezach to jeszcze porozmawiamy w naszym programie. Ja chciałem zapytać, czy władze miasta mają pomysł, czy generalnie popierają pomysł powstania Domu Kultury w Karpaczu?
Jak najbardziej tak. To myślę, że tak.
A będzie? A kiedy?
<laughs> Chciałabym udzielić wiążącej odpowiedzi niedługo, najszybciej jak się da. Nie jest prostym wybudowanie w przestrzeni miejskiej nowoczesnego budynku, który spełniałby te wszystkie funkcje. Na razie myślimy o wydzieleniu nowych pomieszczeń, które są nowoczesne, są uzbrojone, mają własne parkingi i wszystkie, że tak powiem, inicjatywy oddolne jako jeden taki wspólny mianownik wskazują nam brak pomieszczenia, brak tego centrum, w którym mogłyby się odbywać takie zajęcia. No i jesteśmy w tej chwili w trakcie uwalniania takich nowych powierzchni w tym celu, a myślę, że jak spotkamy się za pół roku, będę miała dla Pana bardziej sprecyzowaną <laughs> odpowiedź.
A na zakończenie naszego programu porozmawiajmy o tej imprezie, która rzeczywiście jest dosyć szeroko znana w całej Polsce. To są Mistrzostwa Polski z jajem i one odbędą się już niebawem.
Dokładnie tak. To jest bardzo lubiana przez naszych mieszkańców impreza z długoletnią tradycją, z najzabawniejszym elementem, czyli tym rzutem jajem w Polsce aktualnego burmistrza. Nie rezygnujemy z tej formuły, trochę ją w tym roku wzbogacamy, też nowy plakat, nowa wizualizacja. Fajne wydarzenie, które też otwiera możliwości takiej animacji dla gości, którzy decydują się na spędzenie Wielkanocy w Karpaczu. Rodzinnie, przyjemnie, no i na koniec jajecznica z 2015 jaj, także dla każdego coś miłego. Przede wszystkim impreza rodzinna, szeroko rozpowszechniona. Serdecznie Państwa zapraszam.
Dziać się będzie dużo, poniedziałek Wielkanocy.
Dokładnie tak.
Zapraszamy. A Państwu chciałbym przypomnieć, że gościem w naszym studio była dzisiaj pani Joanna Klaga, zastępca burmistrza Karpacza. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Do zobaczenia.